Po sukcesie takich seriali jak Wataha czy Ślepnąc od świateł, platforma H B O Max potrzebowała kolejnego hitu w naszym nadwiślańskim kraju. Tak właśnie powstał pomysł na serial Odwilż, który to pierwszy sezon miał wiele trudności produkcyjnych, ale operacja się udała. Pacjent przeżył, a my możemy cieszyć się już trzecim sezonem przygód niezłomnej policjantki Katarzyny Zawiei pracującej w szczecińskiej policji. Czy więc trzeci sezon trzyma poziom, a może pani Zawieja powinna zawinąć swoje rzeczy z biurka i po prostu udać się na zasłużony odpoczynek? Ja mam na imię Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. Akcja trzeciego sezonu po raz kolejny rozgrywa się w Szczecinie, rok po wydarzeniach z sezonu drugiego, a fabuła nowych odcinków rozpoczyna się od wątku śledztwa w sprawie handlu narkotykami wśród młodzieży. A nasza główna bohaterka oraz jej oddział będą musieli odkryć, kto stoi za handlem narkotykami po tym, jak jeden z uczniów umrze na skutek przedawkowania fentanylu.
I to dzieciak ze szkoły, licealista.
O samym fentanylu zapewne słyszeliście, jest to tak zwany narkotyk zombie, no i jest to głośny ostatnimi czasy temat. Z pewnością nieraz spotkaliście się z jakimiś obrazkami ze Stanów Zjednoczonych, gdzie zamroczeni ludzie właśnie po fentanylu przechadzają się po ulicach miast niczym właśnie zombie z jakiegoś The Walking Dead, więc twórcy to podeszli współcześnie do tematu, widać, że ktoś tam research zrobił. I oczywiście temat narkotyków jest poważny i w tym wypadku mocno dotyczy także dzieci, więc sam temat potrafi zrobić wrażenie, ale mam też takie odczucie, że klimat trzeciego sezonu stał się trochę lżejszy. I szczerze mówiąc, nie musi być to do końca wada. Poprzednie sezony były no mocno depresyjne. Wciąż y, Szczecin jest szary i ponury, dokładnie taki jak obecnie pogoda za oknem, ale same obrazy czy przemoc wydają mi się odrobinkę stonowane.
To ja rządzę. A jak ktoś stanie mi na drodze, zginie.
W roli głównej po raz kolejny Katarzyna Wajda, a tym razem poza Andrzejem Grabowskim czy Bartkiem Kotschedoffem na ekranie zobaczymy chociażby takiego Piotra Trojana. I chociaż część bohaterów już znamy z poprzednich sezonów, to jednak dynamika między niektórymi postaciami zmienia się w trzecim sezonie. Po tym, co wydarzyło się na koniec drugiego sezonu, Zawieja zostaje zdegradowana do roli mundurowej policjantki. To oczywiście wpływa nie tylko na główną bohaterkę, ale także na jej, nazwijmy to, związek z Trepą. Dodatkowo dochodzą nowi bohaterzy, nowi policjanci, którzy, no nazwijmy to, mają pewien dystans do naszej protagonistki.
Wykonać zadanie. Na tym nam najbardziej zależało.
I tutaj miałem trochę zgryz, bo o ile Piotr Trojan, jako ten dość taki nieporadny nowy partner głównej bohaterki, wychodzi dość przekonująco, to już z kolei Karol Dziuba i Ada Kamińska, jako powiedzmy taka druga para policjantów, grają bardzo mocno na jednej nucie i nie wychodzą poza pewien schemat, przez co rozpracowanie tych bohaterów przez co bardziej rozgarniętych widzów zajmie jakieś pięć sekund. W poprzednich sezonach Odwilży wydaje mi się, że aż tak łatwo nie dało się domyśleć całej prawdy, chociaż jest to serial dość schematyczny, no umówmy się, nazwijmy to bezpieczny, tak wydaje mi się, że tym razem twórcy nie mieli aż tak przemyślanych właśnie tych postaci drugoplanowych. Ale może właśnie dzięki temu, albo pomimo tego, udało się bardziej wejść pod skórę głównych bohaterów. Postać Katarzyny Zawiei w poprzednich sezonach była dość niedostępna. Wiele osób czyniło z tego zarzut, niektórzy nawet twierdzili, że grająca Zawieję Katarzyna Wajda niezbyt potrafi okazywać emocje na ekranie. Mnie się zawsze wydawało, że ta postać właśnie miała na taką niedostępną i dosyć zimną wyglądać, no w związku z tymi wszystkimi traumami, które ta główna bohaterka przeżyła. Natomiast jeżeli wam ten brak dostępności protagonistki przeszkadzał, to pragnę donieść, że w trzecim sezonie na którymś etapie, nie od samego początku, serce Zawiei zacznie trochę topnieć.
Ty to się nigdy nie zmienisz.
I za to mnie właśnie kochasz, prawda?
I żeby nie było, nasza główna bohaterka nie stała się jakąś ckliwą babką. Nadal jest to ta twarda babka, twarda policjantka, która no, dąży jak może do swoich celów, ale w toku wydarzeń tego sezonu no coś tam zaczyna się w niej zmieniać. Może nie od razu, ale z czasem to zobaczycie. Trzeci sezon Odwilży to dobrze napisany serial kryminalno-dramatyczny. Bardzo ładnie nakręcony i sprawnie wyreżyserowany po raz kolejny przez Ksawerego Żuławskiego, ale podobnie jak poprzednie serie, czasem zbyt mocno idący w schematy gatunku. Ale za to jest wciągający. Muszę przyznać, że chociaż miałem trochę czasu, aby ten serial sobie na spokojnie obejrzeć, to tak mnie on wciągnął, że sześć odcinków tego sezonu poleciały właściwie na raz. Ale jest to też taki serial, który jest po prostu bezpieczny i po prostu spodoba się większości osób, które gustują w gatunku właśnie kryminałów, jak to niektórzy mówią, Slavic noirów. Nie ma tutaj zbyt wielu eksperymentów ani jakichś udziwnień, żeby widz mógł powiedzieć, że coś tutaj jest dziwnego i nie przystaje do tego typu historii. Wiadomo, komuś nie będą się podobać te bardziej melodramatyczne momenty, znowu ktoś inny będzie narzekał na dość grubo ciosane postacie poboczne, Ale w ogólnym rozrachunku jest to serial, który śledzi się po prostu dobrze. Akcja jest wartka, zagadka interesująca, ale mam dużo zastrzeżeń co do zakończenia. Nie będę zdradzać oczywiście nic z zakończenia, no bo nie chcę nikomu psuć zabawy, ale jeśli czuliście jakiś niedosyt po zakończeniu drugiej serii, to niestety w przypadku trzeciej będzie podobnie. I proszę twórców, proszę H B O, dajcie nam czwarty sezon, gdzie w satysfakcjonujący sposób domkniemy wątki, które zaczęły się właściwie już na samym początku pierwszego sezonu. No bo nie chce mi chyba ktoś tutaj wmówić, że to, co dostaliśmy tutaj na koniec, to jest już ten wielki finał. Nasza ocena dla trzeciego sezonu serialu Odwilż to cztery z minusem na sześć.
Ja nie lubię przegrywać. I nie przegrywam.
Dajcie nam znać w komentarzu, czy czekacie na trzecią odsłonę przygód Katarzyny Zawiei. Może macie też przemyślenia co do pierwszych dwóch sezonów. A jeżeli lubicie oglądać tego typu materiały i chcecie być na bieżąco, to zapraszam Was do zostawienia łapek w górę oraz oczywiście kliknięcia w przycisk subskrypcji. Dzięki wielkie i do zobaczenia.